Z drogi wszyscy chować się, Łebski Harry ma swój dzień. W miasto rusza cały gang, już kocury idą w tan. Wszyscy chcą się wspiąć na szczyt, od rana kręci się ten młyn. Każdy w bandzie ma swój szyk, zauroczy ciebie w mig, gdzie innych trzeba stu. Tam kilku nas wystarczy, to proste jest jak lód. Bo wszak nie może być inaczej, figiel, kawał, numer, szpas, to żywioł dla każdego z nas. My spełniamy każdą chęć, u nas dwa i dwa to pięć. A, o, o, a, o, o. Z drogi wszyscy chować się, Łebski Harry ma swój dzień. W miasto rusza cały gang, może pośród nich zjawisz się dziś ty sam.
Łebski Harry. Trzy przepowiednie.
Grozi mi dzień bez jedzenia. Stracę swoją wspaniałą figurę. Nick, obudź się, jestem głodna! Wstań! Wstań, nie udawaj!
O, o nie! Jestem taki słaby, że nic nie widzę. Sophie! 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 Sophie!
Ty kurzy móżdżku, to najzwyklejsza skórka od banana! A teraz bierz ogon pod siebie i postaraj się zdobyć coś na śniadanie!
Mmm.
No, można zjeść, czemu nie?
Słodki zapaszek ryby. O! Kawior, łosoś, kraby, byle co, nakarmcie nas!
Stosują dietę kawiorową. <laughs>
Przykro nam, ale nie pomagamy byle komu.
Cóż, chcieliśmy być mili. Nick, dokop im! Nick, straciłeś moje serce. Dobra, chłopaki, zostaję z wami. Jestem głodna i opuszczona. Znacie śmietnik, gdzie można znaleźć spanie i żarcie?
Spanie?
Żarcie!
<laughs> U Harry'ego!
U Harry'ego!
Nie znam nikogo, kto chętniej podzieliłby się ostatnią rybką, tylko Harry.
Spike! Gdzie jesteś?
Harry! Jesteś dziś w świetnym humorze!
Gwiazdy powiedziały, że dziś mój szczęśliwy dzień.
Nie widzę żadnych gwiazd!
Widzisz teraz gwiazdy?
Jasne, jasne, widzę gwiazdy! Ten kocur ma zmienić nasz los?
Trzeba pomóc swemu szczęściu. Moje wyprane ubrania! Uciekaj, ty wstrętny kocie! Niech cię tylko złapie, pożałujesz tego, ty kocurze!
Zbliża się kryształowa kula, uwaga!
Nic się pani nie stało?
Nie, nie, chyba nie.
Uratowałeś jej życie.
A może lepiej będzie nie wtrącać się i wziąć nogi za pas?
O, jesteś taki silny i tak pięknie zbudowany.
A wiesz, tobie też niczego nie brakuje.
To nieważne. Ona umie wróżyć i powie, co cię czeka w przyszłości.
Zaprowadź mnie w jakiś cichy, ciemny kącik.
Ciemny kącik?
O! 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 U, mm, a, o.
I w co się tym razem wpakowałem?
Cii, cicho. Widzę. Posłuchaj dobrych rad gadającego drzewa. Nadejdzie czas, gdy zmienisz się z rudego w białego kota. Czeka cię niespodzianka. Dziś o północy w garażu jakiś obcy podaruje ci dwadzieścia puszek kawioru. O!
Dwadzieścia puszek kawioru? To jakiś żart. Nie spotka mnie taki fart.
Nie siadaj pode mną.
Co? Czemu mam nie siadać?
Nadchodzi burza i może uderzyć w ciebie piorun.
Ja?
Przepowiednia numer jeden spełniona!
Wywróżyła mi aż dwadzieścia puszek kawioru. Może lepiej zostawić te ryby w spokoju? Sam nie wiem, co robić.
Uwaga, przygotować się!
Do licha, zmieniłem kolor.
Przepowiednia numer dwa spełniona. <laughs> Zostaje nam tylko kawior w garażu o północy.
Tak, i bardzo dobrze. Już nie będziemy dłużej głodować.
Przestań, Harry! Nie szalej tak! Muszę zmyć z ciebie mąkę! Gdzie się tak utytłałeś? Uspokój się, chyba nie chcesz się przeziębić.
Czego to nie zniesie kot, żeby być pięknym?
Chodź tutaj, słyszysz, Harry?
O, o! Ja, dziś jest twój szczęśliwy dzień, mała. Czekam na większe smakołyki.
Jesteś gotów? Czekasz na niespodziankę?
Czekam.
Niespodzianka!
To?
Posiedzisz sobie tutaj, królewski błaźnie.
Jak tam nasz przyjaciel?
Jest cały owinięty w taśmę. <laughs>
Fuj, proszę cię, na twój widok tracę apetyt. Lepiej pomóż mi przynieść srebrne nakrycie. Nareszcie będziemy mogli jeść elegancko.
Za nimi! Do ataku!
Najpierw walka, potem żarcie!
Więc chcieliście ukraść mi żarcie, Spike?
Nie!
Nie, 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 nie chcemy, nie, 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 nie chcemy już, nie, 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 nie.
Wiesz co? Niezły z ciebie sąsiad, Spike.
Tak, lubię czasem się przelecieć i pogonić trochę oszustów.
Co?
A na przystaweczkę galaretka z karpika.
Takiego żarcia dawno nie było, to nie obiad, a uczta.
Hehe, tak, wykręciliśmy niezły numer.
I co, smakuje wam obiadek?
A może chcesz się przyłączyć?
A może chcecie polecieć na księżyc?
Nie, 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 nie.
A jednak fajny z ciebie facet, Spike.
Zając i pisanki.
Juhu! Mungo, tym razem miałeś rację. Zabawa w kociego marynarza jest bardzo fajna. Podaj imiona czterech zwierząt z twojej kociej rodziny.
E, tata, mama i dwa koty.
A, co może powiedzieć kot, gdy pielęgniarka robi mu bolesny zastrzyk?
Au? Nie miau. Cokolwiek powiesz, to będzie bzdura. Tak jak pytanie, co było najpierw, jajko czy kura?
Kura!
Jajko!
Wielkanocny zajączek.
A co tu ma do rzeczy wielkanocny zajączek?
No, bo tak, my tu sobie gadamy o kurach, zajączkach i jajkach. No to sobie pomyślałem, jakie śliczne są wielkanocne pisanki.
Ciekawe, co było najpierw, jajko czy kura?
Ja, i ciekawe, kto zrobił pierwszą wielkanocną pisankę.
Wielkanocna kura!
To zając
To zając wielkanocny.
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 Hehe, niestety nie odpowiem na pytanie o tym, co było najpierw, jajko czy kura, ale mogę wam opowiedzieć o pisankach.
Tak, tak.
Bardzo proszę.
To ciekawe.
Prosimy!
No dobrze, to było niezbyt dawno. W pewnym niezwykłym miejscu zwanym Krainą Zwierząt interesy spółki produkcji kurzych jaj szły dobrze. Hmm, była wiosna, produkcja szła nieźle i wszyscy się cieszyli. Tak, wszyscy, ale nie Henrietta. Choć miała najlepsze chęci, jajka znieść nie mogła.
Postaraj się, Henrietto, zobacz, idzie pan kogut.
Och, pani dyrektor, bardzo się staram, ale nie mogę znieść jajka.
To ta leniwa kura, która nie umie znieść jajka, nie potrzebuje takiej pracownicy!
Ech, gdy Henrietta zobaczyła, co się stało, zatrzepotała skrzydłami i tak żałośnie wykrzyknęła koko, jak żadna dotąd kura. Biedna Henrietta, opuszczona, samotna, wlokła się bez sił.
O, ja biedna, nieszczęśliwa! O!
I to koniec? Dalej, dalej!
No dobrze, dobrze. Spotkała więc cztery koty, takie jak wy. Bardzo miłe koty. Ech, szkoda, że nie zapamiętałem, jak się nazywają. Użyję więc waszych imion. Henrietta wlokła się bez sił. Wkrótce przybyła do pewnego przyjemnego miejsca.
Ojej!
O, <laughs> no to na śniadanko będzie rybka.
Tak, ryba i jajka.
Jajka! O! O!
Tak nam przykro, że jesteś smutna. Czy stało się jakieś nieszczęście? Jak możemy ci pomóc?
Jestem kura Henrietta. Pracowałam w spółce produkcji kurzych jaj, ale nie mogłam znosić jajek i właściciel kogut Roger wyrzucił mnie, a ja naprawdę próbowałam, wcale się nie leniłam, inne kury mnie peszyły, to nie była moja wina i teraz nie wiem, co robić.
Spróbuj czegoś innego. Jak ci się raz nie powiodło, to nie znaczy, że jesteś do niczego.
Ale ja jestem kurą, powinnam znosić jajka. A, a, a.
Hmm, masz rację.
Trzeba jej pomóc, bo ogarnie ją niemoc.
Henrietta, pomożemy znosić ci jajka.
Hmm, może nie odżywiała się dobrze.
O-o.
O nie, nie!
O!
O, o, przepraszam. O, nie dam rady.
O!
To nie ma sensu. Jestem do niczego.
Ja, tak, to rzeczywiście problem.
Co wymyślić, żeby kura się wkurzyła i znosiła jaja?
Tu Peter Zając Błyskawica, najszybszy zając, jaki biega zajęczym szlakiem. A wy, kolesie, czemu jesteście tacy smutni, co?
No, bo nasza biedna Henrietta nie może znosić jajek.
Tego zająca gbura nie obchodzi biedna kura.
Chodźcie, zobaczymy, gdzie jest Henrietta.
Tylko warzywa! Zające wiedzą, co trzeba. Chcesz mieć formę, jedz świeże warzywa.
Próbowaliśmy z dietą, nie skutkuje.
A dawaliście warzywa? Spróbujemy! Niech się stara, bo ją upieczemy.
Zając wyraźnie chce rymować. Czemu więc miałby nie spróbować?
He, he. No dobra, Peter, chcesz przyłączyć się do nas?
Chętnie! Ale muszę was uprzedzić, że zające nigdzie nie zostają dłużej.
Wyjdź na chwilę, Henrietto! Śmiało! Jest z nami zając, który wie, jak znosić piękne jajka i chętnie nauczy cię tej sztuki.
Naprawdę?
Hej, hej! O!
O! O! Hmm, tak, to jajko jest przepiękne.
Powtórz to jeszcze raz!
Dobrze, to jajko jest...
Zapomnij o kłopotach, to jajko na wagę złota.
Stać! Wracać do pracy!
O, nie słyszał pan? Tam jest cudowna kura, która znosi piękne, kolorowe jajka. Trzeba to zobaczyć.
Piękne, kolorowe jajka. Niebywałe. Klienci z pewnością chcieliby coś nowego. Muszę to obejrzeć.
Proszę się nie pchać, ja byłem pierwszy.
Szybciej, szybciej, ruszaj się szybciej!
Więcej warzyw!
O, Henrietto, wiedziałam, że potrafisz.
Cóż za cudowne jajka! Przepraszam, jestem kogut Roger. Prowadzę kurzy interes. Sprzedacie mi to?
Chyba żartujesz, stary. Nawet o tym nie może być mowy.
Teraz ja bardzo przepraszam.
Cieszę się, że moje jajka są piękne, ale mam już dość.
Jeśli chcemy być pewni, że jajek wystarczy, trzeba lepiej ustawić interes.
Może wam pomóc?
Ty? Słuchaj no, odczep się! Mówiłem, że wynalazku nie sprzedamy.
Dobra, a kto chce kupować? Może lepiej pogadajmy o współpracy, jeśli was to interesuje.
Wszystko możliwe. Co proponujesz?
Henrietta będzie pracować w mojej fabryce, będzie kierować działem pisanek. A ponieważ w żadnym wypadku nie można dopuścić do tego, żeby się pisanki ludziom znudziły, będziemy produkować je raz do roku na wiosnę.
Podoba mi się to! Będzie to przepiękny symbol rodzącej się wiosny. Symbol szczęścia.
No to jajowo! Wy koty będziecie organizatorami, a zając Peter zajmie się dystrybucją.
I będę śpiewać piosenki o tym, jak biegam po zajęczym szlaku.
A więc?
Ustalone. Wiesz, Roger? Dobrze, że nie jesteś jajogłowy.
Jajogłowy? To jest myśl, a gdyby tak pisanki były.
Oczywiście, nie minęło wiele czasu i ludzie sami zaczęli malować pisanki, a reszta jest już historią.
Brawo! Brawo!
A to jest prezent od wielkanocnego zająca dla czterech wspaniałych kotów. Muszę już iść.
Nadzwyczajne.
Bawisz się z Fuzim, kochanie?
Tak, ale on nie lubi się bawić.
Dlaczego? Może nie ma się czym bawić?
Jasne! Jest już za stary na zabawę. Teraz ma spokojnie leżeć. Przepraszam, Fuzi. Zapomniałam, że stare psiaki też czasem lubią poszaleć.
Wersja polska, Studio Opracowań Filmów w Warszawie. Udział wzięli Mieczysław Morański, Jarosław Domin, Jerzy Kramarczyk, Piotr Dobrowolski, Halina Bednarz, Jerzy Dominik, Jerzy Słonka, Joanna Wizmur i inni. Reżyser Miriam Aleksandrowicz. Tekst Stanisława Dziedziczak. Operator dźwięku Jerzy Januszewski. Montaż Halina Ryszowiecka. Kierownik produkcji Andrzej Oleksiak. Opracowanie muzyczne Marek Klimczuk. Opracowanie piosenki Filip Łobodziński. Dystrybucja w Polsce Eurocom.
To żywioł dla każdego z nas. A, o, o, Miasto rusza cały gang, może pośród nich zjawisz się dziś ty sam.